Mam już pomysł na siebie, muszę to robić, ale bardzo cię kocham.
Nie musisz.
No i mam nadzieję, że nie obrazisz się, że cię nie było na weselu.
No takie jest niestety, każdy człowiek ma swoją cenę, tak? Nie ma większej ceny niż cena miłości, bo tu nie chodzi o pieniądze.
Wspaniały dzień przed nami.
Tak się zaczyna.
Ona temu winna, ona temu...
Dawid, przepiękna kobieta, przepiękna wybranka, idealna wybranka wręcz dla Patryka, więc moje serce się oczywiście raduje, że w końcu dzisiaj jest dzień, w którym ziści się ich wielka miłość.
Dwóch moich, można powiedzieć, przyjaciół bierze dzisiaj ślub.
Wiem, że czuli to do siebie już od, od dawna, lecz no w Polsce ciężko było z tym, żeby mógł wziąć ślub.
To będzie piękne.
Cieszę się, że możemy to zrobić.
Szkoda tylko, że musieliśmy wyjechać za granicę, żeby to zrobić, ale...
To jest prawdziwy ślub.
Cieszmy się ich szczęściem.
Pięknie. Jestem lekko excited.
Ekscytacja i, i straszny niepokój przed nieznanym, tak? A, cza, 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 cza. W końcu ją zobaczę. W końcu ją zobaczę w pełnej okazałości. Mam gęsią skórkę. Po prostu dreszcze emocje, które we mnie są, to jest... Czekam na to całe życie i... Pięknie wyglądasz!
Uciekając przed absurdem naszego kraju, który naszej miłości nie rozumie.
Kiedyś marzyliśmy o takim życiu. Cieszę się, że mogłem cię tutaj zabrać i że razem możemy przeżywać te piękne chwile i mam nadzieję, że to się nigdy nie skończy.
Twoje pomysły, choć czasem tak głupie, że aż genialne, przypominają mi, że w życiu chodzi o więcej niż tylko o zasady. Choć nasz związek może być niezgodny z przepisami naszej ojczyzny, to tutaj pod błyszczącym niebem Nevady ślubuję sobie bycie razem.
Brawa dla pary młodej! Dalej tańczyć, nie skończyłem, kurwa! A, to chyba koniec.
Zdrowie!
Zdrowie!
Niech żyją nam!
I zaczynamy, kurwa, ten melanż.